Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson i dzisiaj jestem oczywiście na Kidowicach, oczywiście w moim gabinecie, w gangu chłopaków. Ej, powiem wam szczerze, że o wiele lepiej zaczyna mi się tu odcinki niż w moim domu, ponieważ tu przynajmniej mam dach, yy, nawet całkiem przyjemny, a tam yy, po prostu nie mam dachu, ponieważ dach jest tam podłogą i po prostu, no krótko mówiąc, kapie mi na głowę, jak pada deszcz, nie jest tam przyjemnie, ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku musimy, yy, że tak powiem, wykonać jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ w poprzednim odcinku ukradliśmy magikowi krew mojej siostry, co sprawiło, że on nie mógł się już w nią zamienić i mógł być tylko i wyłącznie Weroniką, a więc uznałem, że w dzisiejszym odcinku muszę ukraść również krew Weroniki. I w ten sposób będziemy, będziemy o krok do przodu przed magikiem, ponieważ pozbędziemy się ryzyka, że będzie się zamieniać w kogokolwiek z nas, ponieważ to są prawdopodobnie jedyne dwie butelki, które on posiadał. Teraz już posiada tylko jedną, więc jesteśmy, że tak powiem, bardzo blisko tego, żeby, żeby pozbawić go po prostu możliwości zamieniania się w kogokolwiek i w ten sposób e, pozbędziemy się klonów raz na zawsze. Mam nadzieję, że to się nam uda. Oczywiście widzowie, oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć, czy na pewno nam się udało, ponieważ, no, powiem wam tak, mogą się dziać różne rzeczy, nie wiadomo, jak to się wszystko, że tak powiem, potoczy, ale mam nadzieję, że oczywiście po naszej myśli. Oczywiście na samym starcie widzowie, łapka w górę i subskrypcja. Kto nie zostawi łapki w górę, ten po prostu yy, ewidentnie mnie nie lubi. A jak ktoś mnie lubi, to zostawia łapkę w górę i jest wszystko fajnie. Słuchajcie, dobra, ja nie przedłużam, lecę po prostu w stronę wieży magika, ponieważ musimy, że tak powiem, tam jak najszybciej się dostać, jak najszybciej ogarnąć temat, który mamy do ogarnięcia i po prostu... Yy, yy, I po prostu co? I po prostu zabrać tą krew i mam nadzieję, że, że, to, że to odbębnimy. Nie mam pojęcia, gdzie w tym momencie jest magik. Nie wiem, czy jest w tym momencie przebrany za kogoś, czy nie jest przebrany za kogoś. Nie mam pojęcia, więc lecę tam totalnie na ryzyku, ale mamy potkę na niewidzialność w razie czego, więc jesteśmy przygotowani na to, żeby, że w razie czego uciekać, nie? Co to było? A dobra, to jakaś mucha, ale się wystraszyłem, nie? Myślałem, że... Myślę, że ktoś wyskoczył mi zza pagórka. No dobra, słuchajcie, jesteśmy pod tą wieżą magika. Za każdym razem, jak tu jestem, to mnie po prostu wewnętrznie, wewnętrznie ją telepie, nie? Powiem wam widzowie, że boję się trochę o jedną bardzo ważną rzecz. Ja w poprzednim odcinku, w momencie w... O nie, już się zaczyna zmieniać pogoda, no ładne jaja. Dobra, y, ja ostatnio jak zabrałem tą krew i wróciłem z powrotem na wioskę, widzieliśmy, jak magik uciekał w ciele Weroniki z powrotem do e, wieży. I teraz boję się, że on tutaj mógł przyjść i jakoś to wszystko pozabezpieczać, więc trzeba uważać, żeby nie było tutaj przypału, że ja tutaj przyjdę i zaraz tutaj będzie jakaś pułapka na mnie. Więc totalnie na spokojnie to trzeba ogarnąć. Dobra, tutaj nie widzę nic, nic póki co, co by się działo, że tak powiem, na naszą niekorzyść. O nie, słyszałem coś. Ja nie boję się, że tu mogą być te krzykacze. Ja nie wiem, czy te krzykacze, ja się ich boję trochę, ponieważ one nie zaatakowały mnie jeszcze ani razu, ale krzyczą i ewidentnie, że tak powiem, robią hałas. I to mi się totalnie nie podoba. Dobra, schodzimy niżej. Okej. Okej, dobra, tutaj jest spokój na razie. Dobra, jest git, jest git, jest git, dobra. Jesteśmy na dole, dobra, słuchajcie, bierzemy tą...
Nie! Tu się wcześniej paliły płomienie, teraz nie ma. Ani tu, ani tu. Nie, to jest jakaś tragedia. A dobra, czekajcie, tu jeszcze były. Nie, tu też nie ma. Zabrał wszystko. Nie. Dobra, no nie, i się spóźniliśmy. Zabrał to wszystko, ale dobra, czekajcie, nie, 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 nie. Jeszcze się nie poddajemy, nie, nie, skupienie, skupienie, skupienie. Może on to gdzieś zabrał po prostu na dół, tam do tej swojej kopalni am ametystowej. Więc po prostu zejdźmy na dół i postarajmy się ogarnąć tą, ee, tą kopalnię. Może tam gdzieś to będzie. Ja tam mam swoją bazę, więc się w tą bazę po prostu na spokojnie wbijemy. Zobaczymy, jak tam wszystko wygląda. Ja mam, mam gacie, mam, muszę je założyć, bo dzięki nim po prostu szybciej się skradam. Więc to mi bardzo potrzebne. Dobra, schodzimy niżej. Oła! Dobra, jesteśmy na dole. Okej, na spokojnie, tutaj nic nie ma. Okej. Dobra, póki co cisza i spokój. Najgorsze jest to, że jest ta burza, ale za każdym razem jak ja tu przychodzę, to w sumie ta burza jest, więc już nie ma, już mnie to w sumie za bardzo nie dziwi, więc na spokojnie to ogarnijmy. Dobra, tu przechodzimy sobie szybko. Mam nadzieję, że tu nie ma magika. Jak on tutaj będzie, to mamy przypał, ale... Ale jak co, to tak jak powiedziałem, mamy potem niewidzialność, więc będziemy mogli uciec. Ale prze przede wszystkim na samym starcie to ja idę się schować w tą, w tą moją bazę. O nie, tu jakiś szkielet jest. Dobra, tu, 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 tu. Szybko, szybko, szybka akcja, szybka akcja. O! Dobra, nie wpaść, nie wpaść w płomień. Dobra, tu. Szybko tu przechodzimy. Dobra, okej, murujemy to. Super, dobra, jesteśmy w mojej bazie. Możemy się czuć w tym momencie w miarę bezpieczni. Tutaj o tej bazie chyba jeszcze magik nie wie, więc, że tak powiem, jesteśmy yy, póki co uratowani. Dobra, szybko przechodzimy sobie. Dobra, dzięki tym spodniom i tym, że ja się mogę skradać w taki sposób, to jest w ogóle o wiele lepiej, bo przechodzimy ten tunel mega szybko. Dobra, tu, tu i tu. Dobra, i jesteśmy już prawie na... To, to był taki długi ten tunel? Jakoś inaczej go zapamiętałem, myślałem, że był krótki. Co jest? A dobra, dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj, czy tutaj ktoś jest w tym, e, w tym miejscu, czy nie. Uwaga, tu. Jest magik, jest magik, jest magik. O nie, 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 nie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Co on ma w ręce? Widzieliście, co on miał w ręce? On miał w ręce te, te, on miał w ręce dwie butelki, ale dlaczego dwie? Co jest grane? Ej, dobra, czekajcie, musimy, wiecie co, musimy poczekać, aż on te butelki gdzieś na przykład odłoży i po prostu będziemy mogli mu je zabrać. Ej, jest przypał, powiem wam, że jest przypał. Czekajcie, zejdźmy tutaj sobie na dół, ponieważ tutaj będziemy mogli jakoś zejść do niego. Ej, trochę się boję, szczerze mówiąc. Trochę się boję. Gdzie on jest? Gdzieś poszedł. Gdzieś poszedł, dobra. Okej, nie ma go na razie. Dobra, musimy przejrzeć. Kurczę, był tu gdzieś, boję się, że mi zaraz wyskoczy, nie? Ale dobra, nie ma go. Nie ma go, dobra, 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 wchodzimy tutaj. Przejrzyjmy.
A kto by się spodziewał, że tutaj przyjdziesz? Nie znikaj!
Eee... Panie Magiku!
Przychodzę tu...
Co tutaj szukasz?
Nie wiem. Eee, przyszedłem po ametyst, bo dowiedziałem się, że masz tu dużo ametystu, a potrzebuję ametystu. Ja zabrałem ten ametyst tam, stamtąd, z tamtego, z tamtego pagórka.
Jak stamtąd? Tutaj!
Tak, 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 stamtąd. I, e, ale tylko dwa, tylko dwa, tylko dwa zabrałem, więc jakby yy, mogę, mo, yy, już je tu oddałem, odłożyłem je tutaj, te dwa.
Niby z którego? Wiem o tym, że zabrałeś coś, co należy do mnie.
Yy, co takiego?
Moje krzykacze mi wszystko powiedziały.
A co, ale co ja taki...
Zabrałeś krew. Zadośćuczynienie uczynić, musisz coś zrobić. Jeśli tego nie zrobisz, zamienię Weronikę z Tosią ciałami.
Co?
I to będzie na zawsze, na zawsze.
Ale dobra, jaką mam pewność, że ty masz faktycznie dwie fiolki? Zabrałem ci jedną fiolkę e, z, z krwią mojej siostry. Skąd mam pewność, że te dwie, które tam masz, to są, to, to jedna z nich jest od mojej siostry? Skąd mam taką pewność?
Musisz mi uwierzyć, tutaj widzisz, że są dwie różne krwi, dwie różne gęstości.
Proszę mi pokazać.
Jeśli chcesz, proszę bardzo. Mam tego pod dostatkiem.
A Tosi?
Proszę. A teraz to oddaj.
A kto powiedział, że ja będę chciał to oddać?
No bo inaczej umrzesz. Myślisz, że cię nie widzę?
Nie! Zostaw mnie! O, a gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Co? Co tu się... Co tu się dzieje? Ej, co to jest? Jestem uwięziony w czymś? Czy, o co chodzi? Dlaczego tu jest perła? Ja mam sobie ją zabrać, czy jak? O, dobra, czekajcie, bierzemy to. Czy ja mogę z tym wyjść w ten sposób? Co jest? Dobra, wyszedłem z tej klatki. Jak to jest możliwe, że on tak to nie przemyślał tego? Chyba, że, chyba, że specjalnie dał tam tą perłę. Ej, dobra, może to było specjalnie. Ej, dobra, co ja mam tu robić? Dlaczego on mnie tu przeniósł? Halo, Magik, jesteś tu? Dobra, nie ma go. Tu jest jakaś mapa? Nie no, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Ja mam książkę jakąś w ekwipunku. I tu są jakieś rzeczy. Dobra, czekajcie, weźmy sobie to, bierzemy, bierzemy, to może mi się przydać. Jest książka, dobra, przeczytajmy. Katedra. Przeniosłem cię tutaj, żebyś mógł rzucić okiem na mapę całej krainy olbrzy... Jakich olbrzymów? Nie podoba mi się to. Nie martw się, olbrzymów chwilowo tutaj nie ma. Ale na pewno wy wyczuły działalność magii, więc niebawem może się jakiś olbrzym pojawić. Gdzie on mnie wysłał? Potrzebuję, żebyś przyniósł mi kilka rzeczy. Oto lista. Zeschnięty korzeń, krew szczura, zaklęta księga magika. Co jest grane? Co to jest za miejsce? Zanim zostałem wygnany z tej krainy, przyniosłem, przyniosłem tam wiele moich rzeczy. Czyli on został stąd, stąd wygnany. Ej, dobra, czyli magik tu kiedyś był. Ej, dobra, to się zaczyna, zaczyna się tutaj nieźle kotłować, nie? Eee, z, z, tam wiele moich rzeczy, pewnie część z nich zabrały sobie olbrzymy. Dlatego przeszukaj ich domy, a na pewno znajdziesz to, co trzeba. Pewności nie mam, ale podejrzewam, gdzie mogą być te wszystkie rzeczy. Zeschnięty korzeń możliwe, że znajdziesz w domu spiernika, mieszka tam wiedźma.
Co tu się wyprawia? Co ja mam... Co ja mam zrobić? Mieszka tam wiedźma, która lubi te korzenne ciasteczka i pierniki. Krew szczura powinna być w dużym mieście, tam zawsze było ich dużo, biegały między nogami, dziś ich nie ma, bo działało, bo działa tam zaklęcie od... Nie, już się gubię, to ma pięć stron, dobra, czekajcie, zaraz jesteśmy przy końcu. Zaklęcie odganiające je poukrywały się i dobrze, ale krew musisz zdobyć. A moja magiczna księga będzie w moim domu, niedaleko miasta. Mieszkanie w górze, bardzo dobrze je wspominam, tam też zostawiłem wiele moich rzeczy, w tym magiczną księgę, schowałem ją pod łóżkiem. Dlatego jest szansa, że te wstrętne olbrzymy jeszcze jej nie znalazły. Musisz tam poszukać. Nie, dobra, ja, ja powiem wam widzowie, ja, ja mam dość, mam dość. Dobra, czekajcie, tu widzę, że jest jakaś zbroja jeszcze. Załóżmy sobie ją. Może mi się przydać, może mi się przydać ta zbroja. Nie wiadomo, co to jest za miejsce, nie wiadomo, co my tu będziemy robić. Kolejne narzędzia. Mi by się przydało żarcie jakieś. Przydałoby mi się żarcie. Halo. Czy ja tu znajdę jakieś żarcie? Może tutaj w tej skrzynce. Dobra, mamy ziemniaki! Ja nie mogę, jeszcze ziemniaki, jak dobrze! Dobra, pytanie teraz, czy, czy tutaj po prostu one były, czy, czy magik tak przemyślał, że ja po prostu jem ziemniaki i dla, nie, dla mnie je właśnie przygotował. Ej, tu jest jakaś książka. O co chodzi? Dobra, czekajcie, bo ta książka... Yy, nie wiem, co to jest za książka, sprawdźmy ją. Pusta. Dobra, dziwne. Dziwne, nieważne, nie, nie, nie zwracajmy na to uwagi. Dobra, mamy tutaj tą, tą, tą mapę, o której on mówił. O co tutaj chodzi? Co to jest? Co to są za budynki w ogóle? Tu jest jakiś, jakiś latający ten... Coś dziwnego. To nie wiem, co to są jakieś... Jakieś przewrócone drzewo? Nie wiem. Dobra, nie wiem, o co chodzi. To wygląda jak, jak czapka jakaś. Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi, dobra, nieważne. Dobra, gdzie ja jestem w tym momencie? O, to będzie pewnie to duże miasto. To będzie duże miasto. To nie wiem, co to jest. To wygląda trochę jak piernik. Może to jest piernik, nie wiem, zobaczymy, zaraz się okaże. Dobra, no ja po tej mapie to za bardzo wiele nie wiem, nie? Dobra, nieważne, wychodzimy, wychodzimy stąd. Idziemy zobaczyć, co to jest? Dobra, to są czarodzieje ze stojący i... Dobra, nie wiem, co myśmy tu odnaleźli w tym momencie. Dobra, to jest ta, to jest ta katedra. Tam będzie to duże miasto, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak to wygląda trochę. Dobra, czekajcie, jak ja mam stąd zejść? Czy ja mogę stąd zejść jakoś normalnie? Czekajcie, może tu? Dobra, tutaj. Po tym, co jest jakieś drzewo, czy co to jest? Nie wiem, nie rozumiem. Dobra, tak, żeby mi zadało jak najmniej obrażeń. Dobra, tu chyba mi zada najmniej. <laughs> Dobra, okej, jest dobrze. Dobra, zeszliśmy na dół. Tam są jakieś takie bańki, w których są jakieś dziwne rzeczy. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, czekajcie, jeżeli tam jest duże miasto, jak pamiętam tą mapę, to było tak, że, że ona patrzyła chyba w, taki, w ten sposób, czyli, czyli to będzie prawy dolny róg, tam był lewy dolny róg, jeżeli to jest to duże miasto, tam był piernik jakiś, chyba tak, tak by to wychodziło. No czekajcie, zobaczmy, czy coś tutaj jest, czy czegoś tutaj nie ma. Ej, dobra, coś tu jest! Czy to jest, czy to jest, czy to jest piernik? Ej, dobra, to wygląda jak piernik. To mógłby być piernik, szczerze mówiąc. Dobra, czekajcie, zobaczmy tą książkę jeszcze raz. Mm. Wygnany coś tam, coś tam.
Ym, pode, pe, pewności nie mam, ale podejrzewam, gdzie te wszystkie rzeczy, okej. Zeschnięty korzeń, możliwe, że znajdziesz w domu z piernika, mieszka tam wiedźma, która lubi te korzene, ciasteczka i pierniki. Dobra, czyli, czyli mam, mam się nastawić na to, że spotkam tu wiedźmę jakoś, ta? Już mi się to nie podoba, już mi się to nie podoba, ale dobra, na spokojnie. Czy, czy skoro to jest, skoro to jest kraina olbrzymów, to by wyjaśniało, dlaczego są tak ogromne te drzewa. Pytanie, czy teraz te posągi definiują jakby wielkość tych olbrzymów, czy te olbrzymy nie będą aż takie duże? Ej, szczerze nie wiem, ale dobra. Zobaczmy. Nie, nie mogą być takie duże, bo by do tego domu nie weszli. Dobra, czyli, czyli raczej, czyli raczej nie, dobra. Nie, no nie boję się tu wchodzić, nie? Boję się, że coś tutaj znajdę, czego nie powinienem znajdywać. Dobra, tak. Okej, chyba tu nikogo nie ma, jest jakiś duży kocioł. Dobra, nie wiem, o co chodzi, zaraz przejrzyjmy to, dobra. Tu mają jakieś... Co to się tu wyprawia? O, ale ładnie posegregowane to mają. Ty, netherite mają, w sensie debris. Dobra. Ile głów smoka, co jest? Skąd oni takie rzeczy mają? Dobra, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Dobra, ej, czego ja miałem szukać? Co to było? Yy, zeschnięty korzeń. To się będzie nazywało jakoś konkretnie, czy jak? Ja nie wiem, to jest zeschnięty korzeń? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dobra, nieważne. Ej, to trochę wyglądało jak korzeń, szczerze mówiąc, to co tu znalazłem. Czekajcie, gdzie to było? To. Dobra, wezmę jedno na wszelki wypadek, może to jest to. Mm, dobra, zerknijmy tutaj. Dobra, tu jest wiadro wody. Biorę to wiadro wody. No, ile tego jest? Dobra, to jest niesamowite, to jest niesamowite. Dobra, tu... Tu są jakieś rzeczy na ścianie. Widzę, że tu jest grzyb, tu jest coś takiego, tu jest to. Okej, tu są jajka jakieś. Jakieś rzeczy na ziemi leżą. Ej, dobra, jakie dziwne miejsce, nie? Dobra, ale gdzie? Ja miałem jakiś zeschnięty korzeń znaleźć. Chyba to jest to, co ja znalazłem, tak mi się wydaje. Czekajcie, może tu? O! Zeschnięty korzeń! O kurczę, dobra, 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 dobra. To jest to, w takim razie to nie jest to poprzednie. Odkładamy to. Mamy zeschnięty korzeń. Dobra, czyli to pierwsze zdobyliśmy. Dobra, to było tu, okej, git. Wychodzimy stąd, wychodzimy stąd. Dobra, czyli pierwszą rzecz mamy. Ej, dobra, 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 dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Ej, dobra, bo już, już myślałem, że będzie ciężko. Dobra, idźmy dalej, co dalej? Zeschnięty korzeń, okej. Krew szczura powinna być w dużym mieście. Tam zawsze było ich dużo, biegały między nogami, dziś ich nie ma, bo działa tam zaklęcie odganiające je. Poukrywały się i dobrze się, do, do, i, yy, pogrywały się i dobrze, ale krew musisz zdobyć. Dobra, czyli musimy pójść tam do tego dużego miasta, ta? O kurde, dobra, no to się zaczynają tutaj niezłe kurcze jaja, powiem wam szczerze. E, boję się, że spotkam tu jakiegoś olbrzyma. Tak jak było tam napisane, jest ryzyko, że mogły wyczuć magię i będą tutaj chciały wrócić. Póki co nie widzę, więc y, możemy być spokojni i miejmy nadzieję, że tak pozostanie do samego końca. Nie wiem totalnie, jak ja stąd wrócę, nie wiem, w jaki sposób magik mnie stąd wyciągnie. W każdym razie mam nadzieję, że będzie to jak najszybciej, jak tylko zdobędę te wszystkie rzeczy, które potrzebuję. Czyli potrzebuję jeszcze dwie rzeczy. Y, ten krew szczura i y, jakąś księgę magika, tak? Dobra, więc ogarnijmy to na spokojnie. Dobra, czekajcie, jak ja tam wejdę na górę? Czy ja wejdę po tych lianach? No i dobra, jak ja wejdę po tych lianach, to będzie...
No, będzie ciekawe. Dobra, możemy z tej góry zerknąć też, w którą stronę ma być ten dom magika. Bo tam był ten dom z piernika, dobra, czyli to jest jedna rzecz, którą mamy ogarniętą. Ale dom magika, czy on będzie mieszkać też w tym mieście? Słuchajcie, zaraz, zaraz... Tam była ta katedra, okej. Stamtąd wyszliśmy. Tam był ten dom piernika. O kurczę, co jest grane? O, dobra, jestem już na górze, jestem już na górze. Kanały. Nie wiem, co, o co tu chodzi. Skrzynka pusta, dobra. I jest miasto, okej, dobra, czyli w tym mieście. Ale jak ja mam znaleźć krew szczura? Czy ja mam znaleźć szczura, czy ja mam znaleźć krew? Dobra, czekajcie, rozejrzyjmy się jeszcze po okolicy. Tam są jakieś domki, może to tam trzeba pójść, ale dobra, czekajcie jeszcze gdzie indziej. Tam nic nie ma. Ej, dobra, to chyba jest tam. Chyba tam będę musiał później pójść, dobra, nieważne. Albo tutaj, ja w-, nie wiem, gdzie jest ten dom magika, ale czekaj, on napisał, niedaleko miasta coś tam było, nie? Krew szczura, a moja magiczna księga będzie w moim domu niedaleko miasta, czyli nie w mieście. Mieszkanie w górze, bardzo dobrze je wspominam, tam też zostawiłem wiele moich rzeczy. Dobra, czyli to będzie to, na sto procent, bo to jest w górze. Dobra, to tam musimy pójść, tam, dobra, czyli tam mieszkał magik. Dobra, jak ja mam tutaj znaleźć teraz w takim razie krew szczura? Czy ja znajdę po prostu, nie wiem, ją w butelce jakiś, czy jak mam się włamać do jakiegoś budynku, halo? Jest tutaj ktoś? Czy to jest, czy to wygląda jak wioska olbrzymów? Szczerze mówiąc nie. Szczerze mówiąc to są normalnej wielkości domy, tak mi się wydaje. Ale... Ale może, może, może to są, może, może to nie są takie olbrzymy, jak mi się wydaje. Może to też nie są takie ol-, wielkie, wielkie olbrzymy. Dobra, wiecie co? Tam są, tam jest to, te kanały. O, tu jest jakieś wejście do... Aha, no zamurowane. Okej, czyli nie można wejść. Dobra, wiecie co? Ja zejdę do tych kanałów. Zejdę do tych kanałów, ponieważ... Ej, w sumie czekajcie, skoro napisali, że... Znaczy napisali, napisał magik. Krew szczura powinna być w dużym mieście, tam zawsze było ich dużo. Biegały między nogami, dziś ich nie ma, yy, bo działa tam zaklęcie odganiające je. Poukrywały się i dobrze, ale krew musi zdobyć. Czyli jak się poukrywały, no to pewnie w kanałach, przecież to wszystko mieszka w tych kanałach zasranych. Dobra, schodzimy do tych kanałów takie, o nie, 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 nie. Ja mam... Widziałem coś! Coś tu się ruszyło! Dobra, nie, nieważne. W każdym razie, yy, wiecie co mi przypominają te kanały? Nie wiem, czy pamiętacie, ale... Szczur! Co jest? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Yy, te kanały przypominają mi kanały Pennywise'a z Palionowa, widzowie. Jeżeli ktoś pamięta... No nie no, co jest grane? To jest... Dobra, szczur se normalnie biega. Ej, dobra, miało być ich dużo, jest jeden póki co, chyba że ich jest więcej i one tak tutaj latają. Ej, one mają jakieś kanały. Dobra, dobra. Jest szczur. Czekajcie, kurczę, muszę go dogonić. No nie no, przecież on mi nigdy, ja go nigdy nie złapię w ten sposób. No nie no, to jest nie do zrobienia. Jak ja mam go zdobyć? Dobra, czekajcie. Tu? On tu gdzieś krąży w tych swoich tunelach. Dobra, tu wbiegł chyba.
Halo, szczurku, chodź tu. Chcesz sera? Ziemniaka ci rzucę, patrz. O, dobra, kuszę go na ziemniaka, na ziemniaka go kuszę. Na ziemniaka. Niech, se, niech tu weźmie go. Niech podejdzie i go weźmie. I go wtedy... Kurde, tam jest! Chodź tu! No nie! No nie, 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 czekajcie, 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 czekajcie. Trzeba zrobić, trzeba zrobić zasadzkę dla szczura. Zasadzka na szczura. <laughs> To nie, no przecież ja nigdy go nie dogonię. On jest za szybki. On jest za szybki, dobra. Tu pójdźmy, tu. O, je... Dobra, tam jest. Chodź tu, chodź tu, kurde, jak cię zaraz, jak cię wytarmoszę za ucho, to zobaczysz, co się będzie z tobą działo. Chodź! Dobra, dobra. Jestem blisko, jestem blisko, jestem blisko, jestem blisko. <laughs> Czego nigdy nie złapię. A! Jest, dostał! O, no dobra, dostał, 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 dostał. Dobra, obchodzimy to dookoła, obchodzimy to dookoła, obchodzimy. Teraz się poskradajmy, żeby on nie spodziewał się, że ja tam wyjdę. Dobra. To kurde, ja myślę, że będzie bliżej tej ścianki tu. Dobra, tu, tu. Kurde, jak ja mam go zdorwać, jak ja mam go dorwać? Gdzie on jest? Nie ma go już w tym kanale, już se pobiegł gdzieś. Ja nie, no to jest niemożliwe. O, dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Znajdźmy go, znajdźmy go tu. Jest! No, nie, nie, dobra, ten szczur się ze mną bawi. Ten szczur się ze mną bawi. To jest, to jest, to jest niepoważne. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Szybko, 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 szybko. To, no nie. Ja go nigdy nie ubiję w ten sposób. Że on ciągle wbiega w jakiś kanał. O! Szybko! Nie, no już tyle dostał! Już się, zbagowały mi się te serduszka, ja myślałem, że on upadł tam gdzieś, a on... Dobra, tu był, tu był, tu był, tu był, tu był, tu był. Szybko, szybko, szybko. O nie, zaś w jakiś kanał wbiegł, dobra, tu wybiegnie. On zna te kanały jak własną... Jest, kurde, patrz, <laughs> jak się wystraszył. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Szybko, szybko, szybko. To nie. Dobra, gdzie ten kanał idzie, gdzie ten kanał? Dobra, dobra, dobra. Dobra, widzowie, robimy zasadzkę na tego, na tego szczura. Czekajcie, jakoś ja się skle... O, jest, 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 jest! Dobra, tam wszedł, tam wszedł, tam wszedł, dobra, tu, tu, tu. Obejdźmy to dookoła. Jest tu, biegnie, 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 dobra, szybko, szybko. Co to jest za... Tu wybiegnie, wybiegnie tu, patrzcie to, patrzcie to. Patrzcie to, co ja mu teraz zrobię tu. Co ja mu tu zrobię, to będzie głowa mała. Dobra. Co jest? No nie, no wrócił z powrotem. Dobra, szybko, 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 szybko. To szybko! Giń! Giń! Jest! Zabiłem go! Wypada z niego krew! Krew szczur! Mamy to! Dobra! Ja nie mogę! Dobra, mamy kolejną rzecz. Jest zasnięty, yy, zasnięty korzeń i yy, krew szczura. Mamy już dwie rzeczy. Dobra, pozostała nam już tylko i wyłącznie księga.
Ej, zmęczyłem się bieganiem za tym szczurem, przysięgam. Zmęczyłem się bieganiem za szczurem. Przecież to była, to była przeprawa przez, przez mękę, nie? Dobra, wychodzę z tych kanałów, mam już ich dość, mam już ich dość. Dobra, widzowie, ostatnia rzecz, którą mamy do zrobienia, to jest dostać się do tego domu, yy, do domu magika. Dobra, musimy zejść tutaj tymi lianami, to było tu? Czy ja tędy schodziłem? Nie, ja schodziłem w jakimś innym miejscu. No, czekajcie, chyba tu schodziłem. Co to jest za olbrzym? Dlaczego? O, dobra, wrócił, jest tu olbrzym. Ej, dobra, nie, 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 nie. To mnie przerasta, to mnie przerasta. Dlaczego tu jest... Jaki on jest wielki. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zgubiłem go. Zgubiłem go, czekajcie, czekajcie, ja muszę uważać, żeby go nie spotkać. Co to jest za olbrzym? Dobra, robimy tak, robimy tak, czekajcie, musimy stąd zejść jakoś. Ja mam wiadro wody. Mam wiadro wody, dobra, mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł, wykorzystam moje umiejętności i po prostu zrobię wiadro challenge z tej górki i po prostu polecę tutaj, będę bliżej jakby tego, tego domu magika. Dobra widzowie, trzeba lecieć, lecimy, to jest moja, to jest moja chwila, dobra, lecimy, lecimy, lecimy i... Dobra, jest, udało się, udało się, udało się, udało się, udało się. Dobra, lecimy w stronę tego domku, mam nadzieję, że uda nam się tam dotrzeć. Goni mnie! Goni mnie! O nie, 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 szybko, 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 leć, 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 leć! Gdzie ja mam lecieć, gdzie ja mam lecieć? Jak ja mam się tam dostać? Dobra, tu są jakieś schody, są jakieś schody! Gdzie on jest? Co jest? Co jest za mną już? Szybko, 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 szybko! Szybko, chowaj się tu do czegoś, nie wiem co to jest. Stoi tu, stoi tu, stoi tu, stoi. Stoi tu. Poszedł sobie gdzieś. Stoi, o nie, jak się patrzy. Co to jest za olbrzym? Co? Nie, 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 czekajcie, żeby on tu mi... On wie, że tu jestem. Nie, najgorzej. Jak ja mam stąd wyjść? Jak ja mam stąd wyjść teraz? Przecież on mnie tutaj dopadnie. On mnie tu dopadnie. Dobra. Znikł. Poszedł gdzieś. Dobra. Poszedł sobie gdzieś. Boję się, że mi zaraz zeskoczy na łeb. Dobra, szybko, szybko, wyżej, szybko, wyżej, szybko, wyżej. Dobra, musimy znaleźć tu dom magika. Gdzie tu jest dom magika? Szybko, szybko, szybko. Dobra, tu, tu, tu. Dobra. To nie wygląda jak dom magika. To wygląda jak jakiś taki, taki basicowy dom. Nie, to nie jest na pewno dom magika. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, dobra. Dobra, nie widzę go. Okej, dobra. Poszedł sobie gdzieś. Mam nadzieję, że nie poszedł po inne olbrzymy. Jak oni rozbiorą ten budynek, to, to będzie lipa. Dobra, tu. No nie no, to... Chyba że to wszystko to jest dom magika. Ja mam to wszystko przejrzeć. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, tu przejdźmy. Tu coś jest, a to są te same drzwi. Dobra, tu.
Tutaj? To jest dom magika sto procent. To jest dom magika sto procent. Tak jest. Dobra, mamy to. Mamy to. Ej, dobra, jesteśmy w domu magika. Dobra, czyli ja, jeszcze raz, przypomnijmy sobie książkę, przypomnijmy sobie książkę, jak to było. A moja magiczna księga będzie w moim domu, niedaleko miasta. Mieszkam w górze, mieszkanie w górze, bardzo dobrze je wspominam, tam też zostawiłem wiele moich rzeczy, w tym magiczną księgę. Schowałem ją pod łóżkiem, dlatego jest szansa, że te wstrętne olbrzymy jeszcze jej nie znalazły. Musisz tam poszukać. No ten olbrzym jest tak duży, że on tutaj by palcem nawet nie mógł wejść, a gdzie tam dopiero całym sobą. Dobra, czyli pod łóżkiem. Pod łóżkiem, pod łóżkiem, pod łóżkiem, dobra. Dobra. Okej. Tu jest łóżko. Jest jakieś zejście. Okej, dobra, tam będzie trzeba zejść. Przyjrzyjmy te miejsca jeszcze. Czy coś tutaj jest? To jest to oko magika. Czy on ma tutaj jakby wgląd w to dzięki temu oku? Nie wiem, dobra, nieważne. Dobra, to jest wszystko puste. Mówił, że tutaj wiele rzeczy zostawił, a jednak jest mimo wszystko puste. Dobra, zejdźmy na dół. Ogarnijmy to, dobra, tu. Tu nic nie ma. Jak kurde, no to gdzie on to zostawił? Aha, kocioł jest kolejny. On ten kocioł, który... <gasps> Zaklęta księga magika! Okej. Mamy to. Ale czekajcie, jeszcze zobaczę. Okej, to jest niebieskie. Czyli to nie... Nikt tutaj nie wszedł w ten kocioł. Okej, okej, okej. Ale dobra, mamy, mamy tą księgę magika. Czy ja ją powinienem zabrać? Ej, boję się. No ale dobra, on kazał mi je zabrać. Czyli mam tak, zaschnięty korzeń, korzeń, zaschnięty korzeń, ko, ten, krew szczura. Kurde, boję się, ej, naprawdę, tak się boję to brać, nie? Ale dobra, no kazał mi to zabrać, no to biorę, nie? Dobra, widzowie, kazał to zabrać, to bierzemy. Biorę to i kur... Co jest? Co jest?